Cześć, tu Robert z Moto Korona Wałcz. Serdecznie Was zapraszamy na czwarty motopiknik i piąte urodziny klubu Moto Korona Wałcz. Czeka Was wiele wspaniałych atrakcji. Tematem przewodnim czwartego motopikniku będzie bezpieczeństwo w ruchu drogowym. Serdecznie zapraszamy.
Cześć, jestem Ania, jestem z Motokorony. W tym roku, jak w latach poprzednich, chcielibyśmy pomóc stanąć kolejnym dzieciom na nogi. W tym roku naszymi bohaterkami będzie Ala i Lila Matusiak z Kasiboru, które urodziły się jako wcześniaki i mają dziecięce porażenie mózgowe. Zapraszamy Was do licytacji, które odbędą się podczas czwartego motopikniku w Rudkach.
27 lipca, Rudki, gmina Wałcz, zabawa na cztery koła.